Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii, gdzie prowadzimy Schalke w E A F C dwadzieścia cztery. Przed nami pora na kolejny odcinek, gdzie będziemy zaczynali kolejny sezon. Jesteśmy tutaj świeżo upieczonymi mistrzami Niemiec. Niesamowity sezon, który na pewno nie zapomnę. Już jest za nami tam, gdzie walczyliśmy dosłownie do ostatnich sekund, bo remisem skończyliśmy ten sezon. Ale ten remis właśnie nam przypieczętował to mistrzostwo, więc naprawdę była niesamowita końcówka, która skończyła się dobrze dla nas. W tym sezonie, jak dobrze wiemy, oprócz tego, że będziemy bronili mistrzostwa, będziemy też w Lidze Mistrzów. Pierwszy raz będziemy w tej serii grali w Lidze Mistrzów, więc to jest też na pewno duża informacja dla nas. No i będąc szczerym, nie chcę tam być tylko dla fazy grupowej. Nie wiem, czy to jest sezon, w którym wygramy Ligę Mistrzów, bo jak patrzę na skład, to nie wiem, czy to jest jeszcze ten sezon, ale na pewno wierzę, że jesteśmy w stanie, to jest słowo kluczowe, jesteśmy w stanie być w fazie pucharowej. Być w fazie pucharowej na pewno jesteśmy w stanie. Jeśli chodzi o transfery, no to myślę, że właśnie, mówi tak jak mówiłem, no myślę, że mój główny cel to nowy środkowy pomocnik, bo Ndombele oprócz Emiliano Martineza to jest jedyny zawodnik, który jest w podstawowej jedenastce i ma trzydzieści lat lub więcej. Więc to też jakby z wieku, może powiedzieć ze strony wieku jakby bardziej, głównie bym to chciał zrobić ten transfer. Mamy dwóch bramkarzy tylko, czyli też przydałby się na pewno jakiś taki dobry rezerwowy, mam wrażenie. Więc to jest też potencjalnie cel. Będę, myślę, że właśnie jako wolnych zawodników też szukam przed takiego bramkarza za darmo. Na pewno tutaj się znajdzie jakiś bramkarz, który jest właśnie za darmo do zdobycia. A nie będę jak tam płacił jakiejś drużynie, więc na przykład nie wiem. Możemy zerknąć na przykład, czy tutaj się ktoś pojawi już. Dość dużo tych zawodników w sumie jest. Patrzę na to, ile, jakie dałem tutaj te, te widełki, jeśli chodzi o wiek. Tutaj naprawdę nie musi być to ktoś jakiś właśnie młody. To dosłownie ma być gość, który będzie moim rezerwowym. Ktoś, kto najlepiej jakby miał już overall od razu. Czy będzie ktoś tutaj, kto ma overall? Chyba nie. Jak tak sobie przechodzę. Chciałem, żeby to był ktoś, kto ma overall, żebym nie musiał zgadać, żebym nie musiał raportu wysyłać i czekać na to właśnie, na, na ten właśnie raport, więc spróbuję tutaj, może kogoś znajdę. Może kogoś właśnie znajdę, kto ma overall od razu. Jak nie, no to zobaczę jeszcze, jak to inaczej spróbuję zrobić. No nie na tej Nikota. Właśnie na szybko można sprawdzić, czy ktoś ma overall, ale nikt tutaj z tych bramkarzy nie ma w tych widełkach. Dobra. Idziemy w dół, jeśli chodzi o wiek i czy tutaj kogoś znajdziemy. O nie, nie możemy tutaj znaleźć zbytnio nikogo. To nic, no to jest sprawa, myślę, że drugorzędna, bo jeśli byśmy nie dali rady podpisać jakby nowego bramkarza, no to przeżyjemy z Arnaudem jako rezerwowym bramkarzem, więc to jest taka sprawa ważna na pewno, ale nie najważniejsza, bym powiedział. Muszę w sumie też kontrakty poprzedłużać, żebym, nie, żebym wiedział w miarę, ile mam pieniędzy, bo nie chcę takiej sytuacji, że właśnie wydam wszystkie pieniądze, a potem nie będę miał pieniędzy na kontrakt i, i będzie źle, więc najpierw poprzedłużam wszystkim tutaj te kontrakty. Dobra, kontrakty przedłużone. Baumgartl i Dachut będą kończyli kariery po tych sezonach, więc im nie mogę przedłużyć, a reszta ma tu przedłużone. A więc teraz kolejna rzecz, którą chcę zerknąć, to kto pójdzie potencjalnie na wypożyczenie. Mamy trzech lewych obrońców, Wiera pójdzie na wypożyczenie. Jeśli chodzi o środkowych obrońców, no to myślę, że mógłbym jednego wysłać potencjalnie na wypożyczenie.
W sumie myślę, albo nawet nie na wypożyczenie, mam wrażenie, że tego Bernauera sprzedam w sumie szczerze, bo kupowałem go rok temu, ale w sumie mam Gramela, który ma taki sam overall, a jest młodszy. Więc myślę, że tego Bernauera, którego rok temu za darmo podpisałem, w tym roku sprzedam, więc będzie to zawsze jakiś profit. Trzech parę obrońców, Abreu będzie wypożyczony, myślę tutaj. A jeśli chodzi o środka pomocników, mam tutaj tego Dickinsona, który ma dwadzieścia lat, siedemdziesiąt trzy overalla. Nie wiem, czy to jeszcze właśnie jest jakby... Mam wrażenie, że jest, jest troszeczkę za słaby, żeby go dać na ławkę, dlatego bym wypożyczył go tutaj jeszcze. Ten Hamalainen to właśnie... Jak ten plan rozwoju mu idzie tak w ogóle? No nie idzie to najlepiej, nie ukrywam. Kneszewicz to jest gość, który... Powiem tak, on będzie cały czas sobie jako nasza taka, nie wiem, jako taka walizka pieniędzy, jakby patrzę na niego jako na taką walizkę pieniędzy, które mogę w każdym momencie aktywować, jakieś takie piętnaście prawie milionów co najmniej. Na razie go ustawię na listę wypożyczeń, ale jeśli na przykład, nie wiem, będzie taka sytuacja, że będę, będzie na przykład, nie wiem, brakowało mi dziesięć milionów, żeby zrobić jakiś transfer, no na przykład właśnie Kneszewicz jest wystawiony na sprzedaż i go sprzedaję. Z tych napastników myślę, że zostawiłbym Topa i Bonego jako moich takich dwóch rezerwowych napastników, a Casteja tutaj może być wypożyczony. Myślę, że tak to może wyglądać. I wydaje mi się, że jest ten też Ouedraogo, który też jakby wypożyczę go, ale niestety widzę, że już z niego nic nie będzie. A szkoda, bo liczyłem na niego, ale jednak po prostu nie rozwijał się tak dobrze, jak liczyłem, że będzie się rozwijał. Standardowo myślę, że sobie zerknę na to, czy są jacyś wolni agenci, bo zawsze wolę sobie wolni, znaczy zawodnicy, którzy tutaj są do podpisania. Standardowo lubię sobie to sprawdzić i zobaczę, czy jest ktoś ciekawy potencjalnie, a potem przejdę do, do szukania naszego nowego środkowego pomocnika. Poszukałem sobie tych zawodników i w miarę znalazłem tutaj właśnie na środek pomocy ciekawych graczy. Bo znalazłem tak, e, znalazłem, a tutaj zapomniałem o tych zawodnikach, e, znalazłem tak, jeśli chodzi o wolnych graczy, oto znalazłem tutaj, gdzie oni są tutaj? A więc tak, e, środkowy obrońca Willy Orban. Pomyślałem sobie tak, ma to czterdzieści tempa, ale w sumie jak za darmo, to może go podpiszę. Przemka Frankowskiego bym potencjalnie właśnie podpisał, bo on jest wahadłowym, tylko że on w miarę, mam wrażenie, z tego co pamiętam, gościem, który umie grać i na prawej, i na lewej obronie. Mam wrażenie, że właśnie w rzeczywistości potrafi grać na lewej i na prawej obronie, więc to byłby dobry zawodnik, żeby mieć właśnie, żeby mógłbym go wpuścić na prawo, na lewą obronę. Ale tak, jeśli chodzi o środkowy pomocników, mam tutaj Zambo Anguissę, Bryce'a, Bryce'a Mendesa i Fabiana Ruiza. I właśnie zastanawiam się, którego potencjalnie podpisać. Właśnie. Mam wrażenie, że ten Brais Méndez jest lepszy i spróbowałbym go podpisać. Nie myślę o nim jakoś tak konkretnie, żeby był moim podstawowym, e, środ-, choć w sumie no nie wiem w sumie. Bo mógłbym go potencjalnie podpisać jako rezerwowego środkowego pomocnika i to byłoby spoko pomysł. Mam te pięćdziesiąt osiem milionów. Nie wiem w sumie, kogo bym chciał jako tego środkowego pomocnika, tutaj takiego z tych młodszych może graczy. Tutaj mamy niektóre opcje.
A z tych starszych zawodników to myślę, że na pewno bym zrezygnował. A tutaj bramkarze tak w ogóle. Powiem tak. Castells za praktycznie milion jako mój rezerwowy bramkarz to jest, mam wrażenie, naprawdę absolutna promocja, więc złożę ofertę na pewno. Willy Orban, tak już mówię, wydaje mi się, że choć nie wiem, ile ma Baumgartl na przykład, jestem ciekawy, bo moi Baumgartl ma tempa sześćdziesiąt pięć, a nie, to jest tak jest lepiej, nie ukrywam. Graham ma sześćdziesiąt dwa. No myślę, że jednak nie będę grał, nie, nie będę jednak go brał, bo po prostu myślałem, że Baumgartl ma gorsze tempo i że to będzie jakby za niego zmiennik, ale nie, jak on, no to nie, bo jednak pod grę no to źle by się grał gościem, który ma czterdzieści tempa, nie wiem, czy bym mu mógł zbytnio zaufać, więc, więc nie. I właśnie z tych pomocników to mam ten problem, mam ten, mam ten dylemat właśnie, bo potem bym, e, no nie, właśnie, jednego, w sumie Zambangisa nie jest mi potrzebny, jak tak patrzę. Ambang-, Zambangisa jest dobry, ale wydaje mi się, że wolę mieć na przykład Bryce'a Mendesa. Przemek Frankowski byłby właśnie dobry, ten boczny, jako boczny obrońca taki dobry. No właśnie, abym tego Bryce'a Mendesa podpisał. Teraz mamy na ławce Dahuda i nikogo jakby, mam wrażenie. Chyba tak jest, tak? Kogo mamy? Dahuda i kogo? Dahoud, no i... Czy, czy ktoś się jednak tutaj chowa? Jest Tempelman, ale Tempelman nie musi być naszym... To w sumie dobra, to może by, to może być plan, to może być plan, więc podpiszemy tego Bryce'a Mendesa i zobaczymy. Bo w sumie, choć z drugiej strony, jak podpiszę Bryce'a Mendesa, to już nie będę miał na co wydać te pieniądze, nie ukrywam. No i nie wiem w sumie, Ndombele czym sprzedawał. Spróbuję może właśnie najpierw w ogóle zobaczyć, czy się w ogóle dogadamy finansowo jakby. To też jest taka rzecz. W ogóle właśnie zobaczyć, czy, czy się w ogóle dogadamy. Na przykład spróbuję właśnie z nim porozmawiać. Nie wiem w sumie, ile mu powinienem zaoferować. Według mnie to jest dobra jakby. Jakby ja szczerze miałem mu zaoferować pięćdziesiąt tysięcy albo sześćdziesiąt. Wydaje mi się, że to jest spoko opcja. I wydaje mi się, że Brais Mendes jest po, jakby jest zawodnikiem, którego chcę mieć. Więc podpiszę tutaj Bryce'a Mendesa. I w taki sposób Brais Mendes... Ile, jaki on ma overall? Oby miał tak z siedemdziesiąt, oby miał tak z około osiemdziesiąt, byłoby fajnie. Jest tutaj ocena A, to spoko. osiemdziesiąt dwa ma. Dobra, to jest transfer, który był strzałem w dziesiątkę, bym powiedział. I wydaje mi się właśnie, bo problem jest taki z tym Schalke, że mam wrażenie, bo wygraliśmy ligę, wygraliśmy ligę, więc wydaje mi się, że jak za li-, wygranie ligi dostaliśmy sześćdziesiąt siedem milionów, to my nigdy nie będziemy jakichś super pieniędzy, więc wydaje mi się, że to jest po prostu dobry pomysł, żeby właśnie w taki sposób mieć dobrego zawodnika, a nie płacąc za dużo. I właśnie Brais Mendes jest tutaj, Brais Mendes może być tutaj i myślę właśnie nad tym, czy Potencjalnie, bo Dahoud za rok odejdzie. Ndombele bym sobie zostawił jako mojego tak rezerwowego środkowego pomocnika. I myślę nad tym, czy by... A nie mogę chyba Dahouda, jakby mógłbym kupić środkowego pomocnika. Na przykład Brais Mendes mógłby być jednak moim rezerwowym. Miałbym takich super dwóch rezerwowych, takich naprawdę super dwóch rezerwowych pomocników. Ndombele, Mendes. I mógłbym potencjalnie tutaj kupić. A z drugiej strony mogę pomyśleć o innej pozycji. Jest na przykład Tanganga na przykład tutaj. Bo powiem tak, na atakujący gracze, Brynner, w Tel mam wrażenie, że to jest nasz już duet napastników do końca tej serii. Czurlinow ma tutaj Hasana, którego może zmienić. Bowe myślę, że będzie naszym pomocnikiem do końca serii. Wos myślę, że tak. Joro, Sopi na pewno. Więc to mnie zostawia właśnie z tym, że Mendes nie jest pewny, Tanganga, Sessegnon i Martinez nie są pewni. I powiem tak, Emiliano Martinez właśnie myślę nad tym, ale podpiszę teraz Castellesa, więc będę miał dwóch dobrych bramkarzy, więc myślę, że mogę akurat z tym jakby nie, nie muszę jakby tam nic robić, więc wtedy mi zostaje albo zakup nowego pomocnika i Mendes jest tutaj i na przykład, nie wiem, Dahouda jakoś może, bo nie wiem, bo właśnie jak on może, jak on kończy karierę, to nie mogę go sprzedać, ale może mógłbym go, jakby, nie wiem, zrobić pieniądze plus na przykład Dahoud za jakiegoś zawodnika na przykład. Coś takiego myślałem. A tak czy tak, właśnie są takie trzy niepewne pozycje, mam wrażenie. Z czego bardziej wolę zostawić Sessegnona z tego względu, że Tangangą i Sessegnonem mi się gra dobrze, ale Sessegnonem mówiłem o tym. Mówiłem o tym w poprzednim, w poprzednim sezonie praktycznie całym, że fenomenalnie mi się nim grał. Naprawdę, Sessegnonem grał mi się, aby on miał dużo wyższy overall, dlatego wolałbym jego zostawić. I Tanganga niekonkretnie musiał być sprzedawany, a mógłby po prostu być takim mega dobrym środkowym obrońcą rezerwowym, który też jakby trzeba było, to mógłby grać na prawej obronie. I potencjalnie tutaj mógłby wydarzyć się ten zawodnik, który od początku tej serii miałem tutaj Hato. Od początku serii go tutaj miałem, od początku serii był moim marzeniem i chciałem, może też właśnie moment, żeby zrealizować to marzenie i żeby podpisać Hato tutaj. Myślę, że to jest właśnie, może, myślę, że to może być ten moment. Myślę, że to może być ten moment, żeby go w końcu mieć tutaj, bo właśnie od początku praktycznie serii go miałem na tej, na tej właśnie liście życzeń. Bo jeszcze go miałem, jak on był, kontrakt mu się kończy za dwanaście, za dwanaście miesięcy. Tylko żeby właśnie ten raport potrzebuję, żeby jak najszybciej on nie przyszedł. Na razie myślę, że się wstrzymam z czymkolwiek. Na razie myślę, że się wstrzymam z e, resztą, a w sumie wiem, co jeszcze muszę zrobić. Przemek Frankowski, tak. Przemek Frankowski jeszcze muszę z nim porozmawiać. Tak, z Przemkiem jeszcze bym tutaj porozmawiał, bo akurat on by mi się przydał właśnie. To jest mega mieć takiego bocznego obrońcę, który potrafi grać na lewej, na prawej. Na przykład Cancelo jest takim graczem. Na rok. Czy mogę, możemy na dwa? Dobra, to mi się podoba, że na dwa lata podpisujemy. Ile mogę mu dać? Jak tamten chciał trzydzieści, no to on też powinien maksymalnie chcieć trzydzieści, mam wrażenie. Jak Brais Mendes, młodszy i lepszy, miał trzydzieści tysięcy, no on musi być zadowolony z tego.
Dobra, jest pięknie. Przemek Frankowski jest naszym nowym zawodnikiem, a więc też właśnie wzmacniamy ławkę. Chcę mieć właśnie taki skład, że naprawdę, bo wiemy dobrze, że w tym sezonie ponownie wracamy do tego, że będziemy grali nawet na trzy fronty, więc musimy mieć dobrą ławkę, musimy mieć zawodników, którym ufam, żeby mogli wejść z ławki i żebym nie myślał sobie, że no dobra, teraz pora na ławkę, więc pora przegrać jakiś mecz. Frankowski będzie naszym rezerwą. To naprawdę wygląda mocno. Tutaj jeszcze Casteels dojdzie. Naprawdę to wygląda fajnie. Bony właśnie fajnie, aby poszedł overallem w górę, to bym na pewno chciał od niego. No w sumie potencjalnie mógłbym też na przykład, nie wiem, nie brać jakby jako mojego napastnika topa tutaj, który jest gdzieś tutaj. Właśnie top może nie musiał być naszym drugim napastnikiem, a mógłbym jakiegoś jeszcze jednego podpisać. To są też opcje. Nie wiem, co mi jest najbardziej potrzebne, mam wrażenie. Mam wrażenie, że nie ma jednej takiej pozycji, którą najbardziej bym chciał jakby zupgrade'ować szczerze. Na razie wydaje mi się, że po prostu przejdę dalej, zobaczę, jak się rozwiną sytuacje tutaj wszystkie. Na razie po prostu właśnie przejdziemy dalej sobie. Dogadaliśmy od razu zakupą, tak, to jest dosłownie milion. To jest tylko milion, a mamy takiego gracza. To jest oferta, którą nie mogę jakby nie próbować. Muszę spróbować to zrobić, więc, więc to zrobimy. Mamy tutaj jakieś oferty. Mamy ofertę za Bernauera. No właśnie Bernauer jest gościem... A nie, tak nie wiem, ja. Dajcie mi gotówkę i tyle. Gotówkę i tyle. Kneszewicz. Myślę, że nie będę musiał go chyba sprzedawać, choć w sumie dobra, jeszcze poczekam, jeszcze poczekam. Ale pewnie nie będę musiał, to jednak poczekam. Casteels akceptuje kontrakt, super. No i mamy właśnie dwóch świetnych bramkarzy tutaj, więc o pozycję golkipera nie muszę się martwić. Właśnie możemy wystawiać raz jednego, raz drugiego i mamy, mamy podobną sytuację, na przykład bym określił do sytuacji, którą na przykład ma Real Madryt, Lunin, Courtois, na przykład Arsenal. Chociaż możliwe, że to się zmieni, bo możliwe, że Ramsdale na przykład będzie sprzedany, ale Ram, na przykład Arsenal ma Ramsdale i Raję. Albo ogólnie na przykład według mnie City też ma Ortega, jest naprawdę bardzo underrated bramkarzem. Ogólnie w sumie nie każdy duży zespół, ale dużo takich dobrych zespołów ma właśnie dwóch świetnych bramkarzy i my też możemy powiedzieć w końcu, że mamy dwóch świetnych bramkarzy. Emiliano Martinez zostanie jako mój podstawowy bramkarz, a Casteels będzie dobrym bardzo rezerwowym tutaj. Kolejny mamy ofertę. Dobra, tu jest gotówka, no i to mi się podoba. Taka będzie pierwsza oferta tutaj. Ouedraogo do Genoa może być. Wydaje mi się, że jest spoko. Chciałem, żeby się fajnie rozwinął, ale właśnie mam wrażenie, że już niestety jest za późno na to. Kolejna oferta za Bernauera. Poczekam na to, co powie A Z Alkmaar. Poczekam się na to, co powie za A Z Alkmaar, bo jeśli odrzucą, no to właśnie mam tutaj kolejnego jakby, kolejnego klienta, można powiedzieć, na niego, a temu właśnie już tej drużynie bym mniej zaoferował. Mniejsze, mniejsza oferta Dickinson. Myślę, że to jest spoko miejsce. Nottingham myślę, że jest miejscem spoko dla niego.
Dogadaliśmy wypożyczenia tutaj, spoko. Wydaje mi się, że jednak już, bo za niedługo tam ci jakby odrzucą tą ofertę, więc wydaje mi się, że jednak na przykład te cztery i pół. Spróbuję tutaj się dogadać z nimi, no to też jeszcze. Dogadaliśmy już z Alkmaarem, ale poczekam na, na Valladolid, chyba z nimi jeszcze rozmawiamy. Na nich poczekam. Zobaczę, czy, jak, czy z nimi nie dogadamy lepszej kwoty. Tutaj jednak rozmowy spełzły na niczym. Dobra, to A Z Alkmaar, akceptujemy to. Dickinson, o, o, tutaj wypożyczenie jest, tak. Kneszewicz, tak jak mówiłem, cały czas będę odrzucał, bo będę czekał. Jeszcze nie wiem właśnie, jeszcze nie podjąłem finalnej decyzji. Mamy końcowy raport, a Fabian Ruiz na pewno podpisał już kontrakt, tak. osiemdziesiąt overalla jest spoko, ale wybraliśmy lepiej, wybraliśmy na pewno lepiej. Cuadrado oficjalnie wypożyczony, no zobaczymy, czy może w Genoi będzie jakiś, nie wiem, wybuch, wybuch pozytywny, może powiedzieć, i będzie po prostu fenomenalny tam. Tego mu życzę. Dogadaliśmy tutaj wypożyczenia, dogadaliśmy tutaj wypożyczenia, tutaj próbujemy dogadać wypożyczenie. A Kneszewicz, no właśnie tak mówię, cały czas nie będę zainteresowany tam na razie, jeszcze wypożyczaniem go. pięć milionów, gdzie najwięcej płacą, tam najwięcej, tam jesteśmy my tak naprawdę. Oferta transferu Sessegnon nie rusza się tutaj, z Schalke na pewno. Kolejni zawodnicy są oficjalnie wypożyczani. Jasper Dickinson wypożyczony na rok do Nottingham Forest. Myślę, że tam ma szansę, żeby właśnie sobie troszeczkę pograć. Dogadaliśmy wypożyczenia. Abreu tutaj. Biera wypożyczony. Mamy tutaj właśnie w tym mecz, w tych meczach przedsezonowych mamy naprawdę ciężkich rywali, ale w sumie z drugiej strony aspirujemy, żeby być jedną z najlepszych drużyn na świecie, więc musimy mierzyć się z jednymi z najlepszych drużyn na świecie. Kolejne wypożyczenia, więc powoli ci zawodnicy właśnie tutaj odchodzą na te wypożyczenia. Mam tutaj końcowy raport, e, kilka końcowych raportów. Bernauer. Właśnie nie udało się go sprzedać? A nie wiem, zaakceptuję i tak od Cadizu tą ofertę, bo jest spoko. Mamy raport o Hato właśnie. Czy on podpisał kontrakt? Nie podpisał kontraktu. Ale z drugiej strony właśnie to jest ten problem, że aby Hato nie jest na obecną chwilę upgrade'em dla nas. Ale chciałbym go mieć. Chciałbym go bardzo mieć. Ile mam pieniędzy tak w ogóle? Zambo Anguissa podpisał kontrakt. On byłby ciekawą opcją, ale dalej myślę, że i tak wybrałem najlepiej z Mendesem tam.
Jesteśmy w stanie to zrobić dlatego, że przyjdą nam jeszcze pieniądze za ten turniej przedsezonowy. Dlatego to nie jest tak, że jak dam te pieniądze, to to już jakby nie wiem, będę miał dwa miliony do końca sezonu. Więc mogę to zrobić. I tak już wiem, jednak chciałbym spełnić jedno z takich moich, można powiedzieć, tutaj tych marzeń. To był jeden z tych zawodników właśnie, którego chciałem od początku. Jaką ma tam final, jaką jest właśnie wartość czterdzieści osiem pół, dobra. Właśnie to był zawodnik, którego chciałem od początku samego, dlatego chciałbym go zdobyć. Chciałem go zdobyć. Zobaczymy. Zobaczymy, co tam tutaj Bayern powie. Abrał wypożyczone, więc większość tych zawodników, których chciałem, żeby byli wypożyczeni, już właśnie teraz zostali wypożyczeni. Hato dogadaliśmy zakupu za czterdzieści dziewięć milionów. Dobra. A więc spróbujemy tutaj Hato ściągnąć do Schalke. Od początku właśnie chciałem stworzyć ten duet Yoro Hato tutaj i, i się uda. I się prawdopodobnie uda. Wszystko na to przynajmniej wskazuje. Paczka z United, ale my tam nie ustawialiśmy dokładnie wszystko w tym składzie. Plus to jest United, więc to nie jest zły wynik. Barnau, e, Bernauer? Bernauer został... Bernauer, tak, on został sprzedany do Cadizu za trzy miliony. Czy jednak ten A Z Alkmaar jakby zgodziliśmy się, ale jednak nie wiem, może za długo czekaliśmy i się rozmyślili oni? Nie wiem, nie wiem w sumie. Knaszewicz, myślę, że możemy go wypożyczyć teraz, właśnie myślę, że mogę to zrobić. Może i na, na wypożyczę go na, na dwa lata do Bolonii, w sumie czemu nie? Hato akceptuje kontrakt, a więc oficjalnie Hato jest. I też fajnie, że uzgodniliśmy, że jest zmiennik właśnie, bo nie chcę mu za dużo obiecywać. Chcę, żeby był moim podstawowym środkowym obrońcą, ale pewnie zacznie jako zmiennik tutaj. Po, po, wyrzucam tych zawodników wszystkich w sumie, bo wydaje mi się też właśnie, że jakby to jest też oficjalne, że już nie będę robił więcej transferów, jeśli chodzi o środkowego pomocnika. Myślałem o tym pomocniku na początku, ale pojawił się taki Brais Méndez właśnie, a teraz mogę powiedzieć, że w sumie mogę powiedzieć tak, Hato, Yoro, Sopi. Ta trójka w obronie już jest na pewno do końca serii. Na pewno, więc Sessegnon też powiem tak jakby nie czuję, że muszę go wyrzucić. Naprawdę mam wrażenie, że może jednak w sumie zrobimy jakąś małą niespodziankę tej Lidze Mistrzów. Kto wie, mamy też niesamowitą ławkę. Mamy naprawdę niesamowitą ławkę, więc to też jest na pewno duże, duża na pewno właśnie wiadomość dla nas, że mamy niesamowitą ławkę. Tak to będzie właśnie będzie wyglądało ten sezon. A więc właśnie mam kilka już przypieczętowanych, można powiedzieć, pozycji. Tel, Brynner się już nigdzie nie ruszają, Bowe się nigdzie nie rusza, Wos się nigdzie nie rusza, Hato, Yoro, Sopi. Jedyni zawodnicy, którzy Hasan właśnie mam wrażenie, że za niedługo będzie też może podstawem S P O. Musi mieć po prostu taki sam overall jak Churino, żebym go dał, więc yy, jak tutaj Hasan będzie, jeśli będzie się fajnie rozwijał, to potencjalnie tutaj Hasan i wtedy jedyne miejsca, które nie są zaklepane, to Brais Méndez, Sessegnon i Martinez, więc prawie ten skład już mamy skompletowany tutaj.
Dobra, mamy cztery miliony plus jeszcze dostajemy tam pieniądze za ten turniej przedsezonowy. trzy jeden tutaj wygrywamy. Nie wiem, jestem bardzo ciekawy naprawdę, jak będziemy wyglądali na tle innych drużyn z naszej grupy w Lidze Mistrzów. Jestem naprawdę bardzo ciekawy tego. Tutaj oficjalnie odszedł Kneszewicz. Dobra, Kneszewicz oficjalnie odszedł na dwa lata do Bolonii. Myślę o tym Hamalainenie, czy go nie wypożyczyć na ten rok. Choć z drugiej strony jakby to wtedy skończy ten plan, ale on, nie wiem czy naprawdę, czy on w ogóle ten plan rozwoju mu naprawdę ma szansę się skończyć. Ja mam wrażenie, że to stoi cały czas w miejscu, ale no nie wiem, no dobra, zostawię go tutaj jeszcze. Ciekawe jestem kiedy właśnie, bo na pewno te pieniądze przyjdą, ale to tak gdzieś chyba zwykle w połowie sierpnia, chyba coś takiego. Chelsea tutaj nas pokonuje dwa zero, ale ponownie, jakbym tutaj wszystko ustawiał, myślę, że mógłby, mógłby być inny wynik. A też to jest mecz towarzyski, więc mecze towarzyskie są takie półważne. Bowe nigdzie się nie rusza na pewno. Super Puchar nie jest tak, zapomniałem w sumie, że przecież jak wygraliśmy, to wygraliśmy ligę, to też będziemy w Super Pucharze. Dobra, a więc e, wydaje się, że wszystko jest gotowe. Pieniądze mamy, no mamy czy nie mamy? Jeszcze nie mamy. Myślę tak cały czas na przykład potencjalnie, czy za te, bo w sumie już jakby, znaczy w sumie mogę też potencjalnie, wiem na co użyć te pieniądze. Czy ktoś jest bardzo zły z tych zawodników, na których mi bardzo zależy. Na przykład Hamalainen, jemu mogę dać nowy kontrakt. Właśnie, że miał tam pie- większe pieniądze. Hassan, a jemu nie chodzi, jemu chodzi o wyniki, wyniki i minuty na boisku. Te minuty na pewno się zmienią za chwilkę. A kto ma takie, no to myślę, że nie będę im dał przedłużenia. Bo chcę jakby w miarę poprawić sytuację, jak osoby mają już taki poziom morali, albo jeszcze gorszy na przykład. Więc zostaje nam dwa miliony plus to, co jeszcze dostaniemy. Czy potencjalnie pójść po jakiegoś jeszcze napastnika, żeby z Bony mieć jednak lepszego, lepszy duet niż Bony i Top? Bo mamy super rezerwowych pomocników, Hassan, Ndombe, Dahoud, też na przykład jest Tempelman, Hamalainen też jest gościem, który może grać jako środkowy pomocnik. Obronę mamy też dobrą, Tanganga i, i właśnie na przykład Baumgart na środka obrony, albo, Tanga, albo Tanganga i Greiml, Frankowski i Wolf i tutaj Casteels, więc naprawdę mamy też, może powiedzieć, taki drugi garnitur bardzo dobry. Mamy dobrą ławkę rezerwowych i to mi się bardzo podoba, bo tak jak mówiłem, to będzie sezon, w którym będziemy walczyli na dwa trzy fronty. Liga, Puchar Niemiec i też Liga Mistrzów, więc przydałoby się właśnie mieć jak najwięcej zawodników grywalnych, można tak powiedzieć. I mamy dużo tych grywalnych gości, którzy będą, będą tutaj grali i nam pomagali.
A w następnym odcinku będziemy zaczynać ten sezon Super Puchara, więc mamy szansę na początek następnego odcinka, początek sezonu, wygrać od razu trofeum, więc liczę, że dam radę to zrobić, a teraz będę kończył. Jeszcze jedna rzecz, którą w sumie zrobię poza odcinkiem, to zmienię numer. W sumie już nie będę tego teraz pokazał, więc zmienię numer jeszcze poza odcinkiem, a teraz będę, i też zaktualizuję plan rozwoju, takie sprawy w miarę wiadome, a teraz będę kończył. Teraz będę kończył. Dzięki wam za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!